Walcząc o rodzinę. Zaprasza ksiądz Łukasz Skoracki wraz z zaproszonymi gośćmi.
Kolejna audycja w Radiu Rodzina. Witam przy mikrofonie Annę i Piotra. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Poruszaliśmy już różne tematy dotyczące wielodzietności. Ostatnio mówiliśmy o roli ojca i mamy w domu, jak bardzo ważną rolą właśnie jest ta figura ojca czy obecność mamy. A dzisiaj chciałbym poruszyć taki temat, który w sumie już pojawiał się w niektórych momentach w naszych rozmowach. Temat Pana Boga i Jego obecności właśnie w waszej rodzinie, czy znaczenia obecności Boga w rodzinie, w małżeństwie.
Zarówno w moim życiu, jak i Ani Pan Bóg był zawsze obecny. Wychowaliśmy się w rodzinie katolickiej, gdzie mówiło się o Panu Bogu, gdzie Pan Bóg był bardzo ważny. Ja jak byłem mały, byłem ministrantem.
Chodziliśmy też na pielgrzymki. Ja pierwszy raz poszłam, jak miałam 11 lat. Jeździliśmy też na wczasy rekolekcje dla osób niepełnosprawnych. Tam też poznaliśmy żywego Boga właśnie w osobach niepełnosprawnych i w tych opiekunach. To był też dobry czas. Także można powiedzieć, że oboje angażowaliśmy się w tak zwane życie kościelne i Pan Bóg był z nami na co dzień.
Jak wygląda ta relacja z Panem Bogiem dzisiaj? Jak znajdujecie czas dla Pana Boga w rodzinie, czy w takim indywidualnym spotykaniu się z Nim?
No, jeśli chodzi o naszą relację z Panem Bogiem, to tutaj mówiliśmy już w poprzednich audycjach nieco o takiej wspólnej modlitwie z dziećmi, a myślę, że dzisiaj też warto zaznaczyć taką indywidualną modlitwę. Jest ona niezmiernie ważna i znaleźliśmy sobie taki sposób, jak taki czas znaleźć pośród tych obowiązków i tego, że mamy tą piątkę dzieci. Staramy się, o ile jest to możliwe, wstawać wcześniej po prostu przed dziećmi i wtedy, mając takie powiedzmy pół godzinki dla siebie na rozważenie Słowa Bożego, na taką osobistą modlitwę z Bogiem, mamy zupełnie inne nastawienie do danego dnia. Jesteśmy umocnieni tym Słowem, gotowym tak naprawdę do działania i na zmierzenie się z codziennością i z obowiązkami. I właśnie tutaj <laughs> jest taka różnica, bo czasami jest tak, że dzieci wstaną równo ze mną, kiedy <laughs> schodzimy już na dół i jestem atakowana ze wszystkich stron. Mamo, mleko, mamo, to, tamto i po prostu już Jakby, no nie dość, że człowiek jak rano wstaje nie jest w za dobrym humorze, to zupełnie jest inaczej w momencie, kiedy wstanę wcześniej, a właśnie wstaję razem z dziećmi, to gdzieś tam jestem gotowa właśnie na te wszystkie wyzwania. I myślę, że to jest bardzo ważne i taką też mamy radę, że jeżeli ktoś chciałby sobie właśnie spróbować wstać wcześniej przed dziećmi i spróbować tak pomodlić się, znaleźć taki czas dla Pana Boga, to jest to na pewno dobre. U nas się sprawdza.
Staramy się, aby w naszym życiu codziennie była modlitwa różańcowa. Zazwyczaj jest to wtedy, kiedy dzieci idą spać. Po modlitwie wieczornej, po pacierzu, one kładą się do łóżek, a my rozpoczynamy modlitwę różańcową. Modlimy się w intencji naszego małżeństwa, naszych dzieci, w intencji osób, które też nas prawie codziennie proszą o modlitwę, w intencji kapłanów.
Od pewnego czasu staramy się też, o ile to możliwe, uczestniczyć w codziennej Eucharystii, na ile pozwala nam czas oczywiście. To, co ja zauważyłam, to to, że bardzo mnie to umacnia, daje mi to taką radość w ciągu dnia, też siły. Ja też nie zawsze widzę tak sama, co ta Eucharystia mi daje, ale ostatnio właśnie była też taka sytuacja, że przyjechała moja siostra i dzwoniłyśmy do jej syna. I później, kilka dni później, kiedy ona do mnie przyjechała, to mówi, wiesz co, jak rozmawiałyśmy wtedy przez telefon, to Kuba powiedział mi, że byłaś taka radosna i nie mógł po prostu uwierzyć. Mówi, mamo, jak to jest możliwe, że ona ma tyle radości w sobie, a ja nie mam dzieci i jestem ciągle zmęczony. I bardzo mnie to wtedy rozbawiło, bo ja kompletnie tego nie widzę. Mi się ciągle wydaje, że gdzieś chodzę czasami taka przybita, może smutna, gdzieś tam przygnieciona tą codziennością. Ale jednak wydaje mi się, że to jest trochę skrzywiony obraz, który podsyła nam zły, a inni ludzie widzą tą radość, którą właśnie daje nam Pan Bóg. Pan Bóg nas umacnia właśnie też poprzez tą Eucharystię, poprzez Boże Słowo. I inni ludzie to widzą i czerpią, także musimy też mieć właśnie serca i oczy otwarte na to Boże działanie, bo Pan Bóg działa.
Uważam, że każdy człowiek potrzebuje wspólnoty, by tam odnajdywać Chrystusa, by się formować, by się wzmacniać. My z Anią należymy do wspólnoty Odnowy w Duchu Świętym, wspólnoty charyzmatycznej. Jest to wspólnota, która nam pomaga w odkrywaniu Pana Boga, w odkrywaniu modlitwy na nowo. Należymy też do wspólnoty Misja Rodzina, która jest wspólnotą stworzoną dla całych rodzin, dla małżeństw z dziećmi.
Tak, jeśli chodzi o misję Rodzina, to bardzo nam ona pomaga w takiej codzienności, dlatego że tak jak tutaj Piotrek wspomniał, angażujemy się w nią razem z dziećmi, przez co bardzo nas to zbliża do siebie. Dzieci odkrywają radość ze Słowa Bożego, z tego, że angażują się w nagrywanie Ewangelii i poprzez zabawę poznają Boga.
Jak Pan Bóg na co dzień działa w waszym życiu?
Pan Bóg działa w naszym życiu przede wszystkim przez Słowo, które czytamy, które rozważamy, ale to nie tylko o rozważanie Słowa chodzi, bo też staramy się na stałe wprowadzać je do naszej codzienności. Są takie sytuacje, w których wykorzystujemy to Boże Słowo. Na przykład nie zasypiamy niepogodzeni ze sobą. Tutaj mówił o tym święty Paweł, żeby nad waszym gniewem nie zachodziło słońce. I też pamiętam taką konferencję nieżyjącego już księdza Pawlukiewicza, który mówił o tym, że kiedy zasypiamy pogodzeni, zasypiamy z Bogiem. Natomiast jeżeli się nie pogodzimy, to niestety zły ma taką furtkę do nas otwartą i to mi naprawdę zapadło w pamięci. Także zawsze staramy się pogodzić i dzieci też o tym pamiętają, żeby się przeprosić, jeśli zrobiły sobie coś złego w ciągu dnia. I też druga taka sytuacja, o której mogę wspomnieć. Zdarza się, że robimy sobie jakieś przykrości z mężem. No myślę, że to pojawia się w każdym małżeństwie. I na przykład powiedzmy, że mąż powie mi coś smutnego, coś, co mi się nie spodoba. I tak po ludzku chciałabym się na niego obrazić, strzelić focha, jak to kobiety potrafią. No ale u nas jest tak, że Piotrek bardzo szybko przychodzi i przeprasza i jest to szczere. I wtedy nawet jeżeli właśnie chciałabym się na niego poobrażać, myśląc, że jutro pewnie będzie podobna sytuacja, to wiem, że nie mogę tego zrobić, bo Pismo Święte mówi, żeby wybaczać nieskończoną ilość razy. Nie 7, a 77 razy. I wiem, że takie zachowanie byłoby niewłaściwe i po prostu muszę wybaczyć mu od razu. Także nawiązuję do tego, że po prostu to Boże Słowo pomaga nam w takich relacjach małżeńskich, ale też w takich relacjach rodzicielskich. Pan Bóg też działa w naszym życiu poprzez ludzi, których spotykamy na co dzień, którzy nas odwiedzają. Wiemy, że Pan Bóg ich do nas podsyła, to są ludzie naprawdę bardzo dobrzy, z otwartymi sercami. Także spotykamy właśnie Boga i w tym słowie, i w tym żywym człowieku.
Pan Bóg działa też w naszej rodzinie przez różne wydarzenia. Tutaj przychodzi taka historia z zeszłego roku, która się wydarzyła w wakacje. Była taka sytuacja, że nasza córeczka Ola zgubiła kolczyk. To była taka mała złota kuleczka. Podeszła do mnie zapłakana, by mi o tym powiedzieć. Bardzo to przeżywała. Nie było wiadomo kiedy i gdzie go zgubiła. Był to taki dzień, kiedy od samego rana chodziłem taki sfrustrowany, zły na wszystkich, w sumie nie wiadomo z jakiego powodu.
Taki zupełnie bez sił powiedziałem sobie w duchu: Panie Jezu, przecież widzisz, jak się zachowuję, jak się czuję, daj mi znak, że jesteś obecny. Od razu przyszła taka myśl, żeby pomodlić się do świętego Antoniego, który jest między innymi patronem spraw beznadziejnych. Mówiłem tak: Święty Antoni, jesteś patronem naszego syna, nadaliśmy mu przecież twoje imię, więc jesteś obecny w naszej rodzinie. W jednej chwili przyszła taka myśl: idź na dwór do basenu. Poszedłem, nachyliłem się, a na dnie leżał ten kolczyk. Byłem rozłożony na łopatki. Wieczorem poszedłem do spowiedzi. Druga taka historia wydarzyła się w listopadowy wieczór w zeszłym roku. Nasza druga córeczka Łucja wieczorem zrobiła się taka bardzo niespokojna. Miała wtedy roczek. Nie chciała pić, była płaczliwa, chciała, żeby ją ciągle nosić na rękach. Zasnęła, ale spała bardzo niespokojnie. Obudziła się gdzieś tak po 23 chyba. Wtedy zaczął się jej niekończący płacz, można powiedzieć wręcz wrzask. Wiedzieliśmy oboje za nią, że to z bólu. Wykręcała się w różne strony. Nie mogliśmy jej podać żadnych leków, bo jakieś 2-3 godziny wcześniej już dostała leki przeciwbólowe. Byliśmy za Anią totalnie bezradni, bo uziemieni na izolacji, byliśmy wtedy przecież chorzy na COVID-a. Nie można było pojechać do apteki, do lekarza, nie można było nigdzie zadzwonić po poradę, bo to już była noc. W tej bezradności stwierdziliśmy, że po ludzku nic już nie zrobimy, więc po prostu zaczęliśmy się modlić. Łucja wręcz wrzeszczała z jakiegoś bólu u Ani na rękach, a my oboje zaczęliśmy się modlić za nią modlitwą wstawienniczą, prosząc Jezusa o zabranie od niej tego bólu, tej choroby. Nakazywaliśmy wprost temu cierpieniu odejść, przyzywając imię Jezusa. Na końcu tej modlitwy wstawienniczej przyszła taka myśl, żeby zacząć się modlić do Maryi różańcem. Było to już po północy, był to już piątek, więc rozpoczęliśmy część bolesną różańca. Byliśmy już tak wykończeni tą sytuacją. Marzyliśmy o tym, żeby Łucja doznała ulgi, a my żebyśmy w końcu mogli też po prostu położyć się spać. Na koniec tej modlitwy przyszła taka myśl, żeby w ramach dziękczynienia za to uzdrowienie zacząć modlić się częścią chwalebną Różańca Świętego. Była prawie 3:00 nad ranem, jak Łucja poszła spać, a rano budziła się z uśmiechem na twarzy, tak jak gdyby nic się nie stało.
Ja też tutaj może podzielę się taką historią, która jest dla mnie ważna. Kiedy byłam w ostatnich tygodniach ciąży z Łucją, bardzo bałam się porodu, bałam się bólu, mimo że to miało być moje piąte dziecko. Bałam się przede wszystkim tego, że poród mnie zaskoczy, że zaskoczy mnie w nocy, że nie będziemy wiedzieli, co zrobić z dziećmi. Te wszystkie sprawy tak zawładnęły moim umysłem, że bardzo mnie to stresowało i wszystkich prosiłam o modlitwę w tej intencji i modliłam się o takie bardzo konkretne rzeczy, właśnie żeby Żeby urodzić w ciągu dnia, mimo że pozostałe moje porody były w nocy i podejrzewałam, że tak właśnie będzie, to prosiłam Boga, żeby urodzić w ciągu dnia, żeby dzieci były w przedszkolu, żeby tak to wszystko poukładał, żebym nie musiała się martwić. Moja przyjaciółka modliła się codziennie w tej intencji różańcem, widziała ten mój strach, ten ból. Księża, których prosiłam o modlitwę, wiem, że też się modlili, czy też ludzie ze wspólnoty, więc naprawdę dużo osób otaczało mnie opieką modlitewną. I jakoś na 2 tygodnie przed porodem miałam ostatnią wizytę zaplanowaną u lekarza. I kiedy na nią poszłam, dowiedziałam się, że podczas badania lekarz wyczuł takie nieregularne tętno u dziecka. No i powiedział mi, że muszę iść do szpitala na jakąś kontrolę. Więc wyszłam z tego gabinetu bardzo zdenerwowana i z takimi pretensjami do Boga. Pomyślałam sobie, no to nie tak miało wyglądać. Tyle osób się modliło, ja się modliłam przez tyle tygodni. Wszystko miało być dobrze. Jak do szpitala? To jest niemożliwe. I nie mogłam wtedy tego zrozumieć. No ale spakowałam torbę, pojechałam do tego szpitala. Tam okazało się, że jednak te badania są w porządku, że wszystko jest okej. I na drugi dzień, kiedy byłam już wyspana, bo tak, no byłam w szpitalu, więc jakby poród mnie nie mógł zaskoczyć, bo stamtąd już tylko się idzie na porodówkę. Piotrek musiał wziąć zwolnienie kilkudniowe z pracy, więc był w domu z dziećmi, więc no jakby to wszystko zaczęło się układać. I ja w tym szpitalu na drugi dzień po wizycie okazało się, że poród się zaczął, więc spokojnie, wypoczęta poszłam na salę porodową, a tam okazało się, że czeka na mnie moja ulubiona położna, najlepsza, którą mogłam sobie wymarzyć, która była przy porodzie jednej z moich córek. Więc kiedy tylko ją zobaczyłam, to pojawił się naprawdę uśmiech na mojej twarzy i wiedziałam, że wszystko będzie dobrze. Piotrka ze mną nie było, bo stwierdziłam, że zrobię mu niespodziankę i urodzę sama. <laughs> I wiedziałam, że dam radę. Po prostu wiedziałam, że dam radę, że jak jest ta pani, że jak tyle osób się modliło, byłam wypoczęta, był dzień, byłam naprawdę spokojna. No i po kilku godzinach przyszła na świat Łucja, zdrowa. Kiedy Piotrek wszedł na salę, to miałam ją na rękach. No i co? I popłakał się ze szczęścia. <laughs> Także na tamten czas po prostu wydawało mi się, że jakby nie rozumiałam tego, jak Pan Bóg chce to ułożyć, ale to, co musimy wiedzieć, że Pan Bóg nas słucha i On chce rozwiązywać te nasze ludzkie pragnienia, ale jakoś tak właśnie po ludzku, tak? Że On wie, że no dobra, no chcesz urodzić w ciągu dnia, no to wyślę cię do szpitala, tam będziesz przygotowana. Wszystko tak zaplanował, jak tego oczekiwałam, także naprawdę to było dla mnie naprawdę mocne działanie Pana Boga.
Czy dzisiaj możecie powiedzieć, że czujecie się szczęśliwi, spełnieni w takim życiu z Panem Bogiem?
Wielokrotnie już to powtarzałam w mojej rodzinie, mojej siostrze czy mojej mamie, że jestem bardzo szczęśliwa i że mam wszystko, o czym mogłam marzyć w życiu. Mam rodzinę, mam dom, mam zdrowe dzieci i naprawdę niczego mi nie brakuje. Bóg też daje nam taką łaskę uwolnienia od takich zbędnych pragnień, od takich rzeczy, na które nie mamy czasu, których nie możemy mieć. Moglibyśmy marzyć o piękniejszym domu, o nowym samochodzie, o markowych ciuchach, czy też o wyjazdach zagranicznych, na które nie mamy czasu, ani też możliwości, ale jesteśmy naprawdę wolni od takich pragnień i myślę, że to jest wielka łaska od Pana Boga. Cieszymy się taką codziennością i te pragnienia są takie bardzo przyziemne. To, co też widzimy, że jeżeli prosimy Boga o coś, o takie codzienne sprawy, to On nam daje po stokroć więcej i staramy się też być wdzięczni Bogu codziennie za to, co otrzymujemy. Mówimy też o tym dzieciom, żeby codziennie przy modlitwie dziękowały Bogu nawet za takie drobne rzeczy. Też muszę przyznać, że często jest tak, że pewne rzeczy powszednieją i nie zawsze widać działanie tego Pana Boga w życiu. Ale kiedy tak sobie pomyślimy o różnych wydarzeniach, o różnych rzeczach, które nas spotkały i analizujemy to, to wtedy dochodzi do nas, że to wszystko to było Boże działanie. Właśnie różne sytuacje, różni ludzie, którzy się pojawiali w naszym życiu. Też to, że Pan Bóg dba o nas na co dzień właśnie, że się nie musimy troszczyć o takie materialne sprawy. Naprawdę żyjemy w takim spokoju o to, co będzie jutro, o naszą przyszłość i możemy powiedzieć, że jesteśmy szczęśliwi, że Pan Bóg daje nam szczęście i że naprawdę czujemy Bożą opiekę.
Mimo że staramy się być blisko Boga, trwać na modlitwie, to demon podsyła nam nieprawdziwy obraz nas samych, tego jacy jesteśmy. Zniekształca rzeczywistość, w której żyjemy. Często przez to czujemy się gorsi, nie widzimy Bożego działania w naszym życiu i w ten sposób demon wmawia nam, że Bóg nas nie słucha. A oczywiście przecież jest to nieprawda, dlatego tak ważny jest drugi człowiek, który widzi to, czego my nie potrafimy dostrzec. Dopiero po czasie, gdy przeanalizujemy różne sytuacje, to widzimy Bożą obecność w życiu.
I tak jak Ania wcześniej wspomniała, Bóg działa w naszym życiu przez ludzi, dlatego musimy szukać Go na co dzień, nie tylko w Kościele, ale też w drugim człowieku.
Bardzo Wam dziękuję za to dzisiejsze spotkanie. Myślę, że temat, który poruszyliśmy, jest dosyć istotny, chociaż wydawałoby się, że on chyba powinien pojawić się na samym początku naszych spotkań, ale dobrze, że dzisiaj został poruszony temat obecności Boga w małżeństwie, w rodzinie. Przed nami jeszcze 3 audycje pełne niespodzianek, miejmy nadzieję, aż do czerwca będziemy się z Wami spotykać. Bardzo dziękuję, szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Walcząc o rodzinę.